Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ostatnio była zrobiona zajawka tutaj z targów, a teraz przez jakiś czas zostawiamy komnatę szungitową w Normobaria Wilanów na ulicy Wiertniczej 78 i ta komnata szungitowa tam będzie przez 2 tygodnie, a za 2 tygodnie widzimy się znowu.
W Warszawie.
I widzimy się 21 na, jak koleżanka mi podpowie, <laughs> Witariadzie. To sobie musiałam powoli przeczytać, ale do zobaczenia tam i zapraszamy na Sarwę, sarwa.pl. Na Sarwie wszystkie produkty polecane przez szefa wszystkich szefów, które będą prezentowane również, tak jak powiedziałam, z komnatą szungitową na tych targach na Witariadzie 21. Dzięki i do zobaczenia.